Pograłem trochę w ten nowy zajebisty tryb potyczki. Musiałem po prostu trochę ochłonąć od tej ogromnej aktualizacji, jaką dali nam deweloperzy. Oczywiście przywitał mnie Niemiec arabskiego pochodzenia, który pytał mnie, czy lubię Żydów i wierzę w Allaha. Teraz to chyba taki typowy Niemiec, tak mi się wydaje.
Zajac, you can talk? Alright, we going in the push. Offensive. Hey, Captain, do you believe on Allah? Zajac, do you believe on Allah? Salamu alaikum. No, you must say walaikum assalam. Where I am from? I am from Germany, my friend. Dzień dobry.
Wiele komentarzy, które pojawiają się na forach helesowskich, sugeruje, że większość graczy przyjęła tą formę gry jako atut. Uff, wiecie co, dobrze, że nie jestem w większości. Można przeczytać, że graczom podoba się ten tryb, bo przypomina B F A formą, trwa jedną trzecią meczu normalnego, pięćdziesiąt kontra pięćdziesiąt na okrągłej mapie, ćwiczenie aima, stawiania garów i tym podobne. Ta. A dla mnie to po prostu wielka kamperiada, która formą bardziej przypomina gry niezwiązane z hellesowskim rodowodem. Otóż krótko o trybie. Walczymy o jeden punkt, jedna drużyna pancerna, jeden oddział zwiadowczy, nie ma artylerii, potyczka trwa z trzydzieści minut z delikatnym hakiem, jeżeli punkt jest w impasie, przyjmowaniu lub traceniu. Oprócz El Alamein jest możliwość rozegrania skirmisza również na Drielu. Wybrali chyba dwie najbardziej obrzydliwe mapy, w sensie na Drielu jeszcze można w sumie pograć. Ale El Alamein to przecież wołał pomstwę do nieba. Okej, można powiedzieć, przecież zrobili remap tych lokalizacji, dodali nowe bronie, oaza jest ładnie zrobiona, kamienie, zabudowania, palmy, ale i tak nie zmienia to faktu, że gra się tragicznie. Może też przez to, że ludziom już kompletnie nie chce się pojąć podstawowych mechanik w tej grze. Na początku był boom, każdy chciał zagrać, każdy chciał zobaczyć, jak to wygląda. Deweloperzy szczycą się tym, iż tryb ten pozwala szybko wejść w meandry Hela. Ta, jeszcze niech powiedzą, że dodali polską jednostkę. No, w sumie zaraz dodali. Przecież płatny D L C, spadochroniarzy naszych krajanów, rodaków Polaków, naszych. I jeszcze mam za to płacić? Nie hu hu, nie kupiłem żadnej skórki i nie kupię, dopóki naszego Gdańska nie ujrzę, gry się nie zlęknę. A deweloperów wiecie gdzie mam. No tak se myślę, siedząc na krześle, które zajmowałem żonie od naszego stołu salonowego. Kiedy do jasnej cholery wejdzie ta gra na właściwe tory? No i od razu odpowiadam, nie wiem. Zresztą po przeczytaniu Reddita, tysiąca komentarzy, przeanalizowania faktów, prześledzenia tamtych i owych update'ów, podcierając gila spod nosa ze łzami w oczach, uświadomiłem sobie, że coraz bardziej twórcy mnie irytują. Ta gra obecnie na Steamie kosztuje dwieście złotych. dwieście złotych! Halo! Wiem, że jest inflacja, ale ja kilka lat temu na przecenie kupiłem ją za czterdzieści złotych.
Uh, left defend, please go inside the black circle.
dwieście złotych za Chiny Ludowe bym nie dał. Oczywiście daj znaka w komentarzu, co sądzisz o tym trybie. Trzymaj się, yo!
Do you live with Jewish people in Poland? Do you like Jewish people? Yes, do you like them?
I got nightmares in my head, I fear.